Panie Marszałku, Wysoka Izbo, to jest hipokryzja. Mówicie wolność, równość, prawa mniejszości, a tak naprawdę chcecie przywilei, które są zagwarantowane rodzinie. Mylicie tolerancję z akceptacją. Ja toleruję każdą odmienność, która nie szkodzi. Nie szkodzi państwu, nie szkodzi komukolwiek. Ale nie zmuszajcie mnie, bym akceptował tego rodzaju odmienności. Za przywileje podatkowe dla takich par zapłacą osoby samotne, ale zapłacą też rodziny, bo bilans musi się zgodzić. Jak ktoś ma niższe podatki, ktoś musi zapłacić więcej. Ktoś spytał kiedyś lekarza wykonującego operację zmiany płci, dlaczego uzasadnia te zabiegi. Potrzebami tych osób, oczekiwaniami. Więc spytał tego lekarza, czy gdyby przyszedł do niego satanista i chciał przyszycia ogona, też by mu to zrobił, bo ma taką potrzebę? To jest absurdalność tego typu pomysłów. Kto ma prawo zdecydować za dziecko, że będzie wychowywane w rodzinie żyjącej wbrew naturze? Straciliście w dużej części wiarę w Boga, ale mówicie o prawach natury, które chcecie łamać. Są gatunki zwierząt, które żyją w parach. Są gatunki, które żyją w stadach. Ale nie słyszałem o dwóch łabędziach, dwóch pingwinach czy dwóch kangurach żyjących w parze.
Dziękuję, panie pośle.
Kochajcie się, już kończę, panie marszałku, kochajcie się jak chcecie, ale mnie
Dziękuję. Już pan skończył. Panie pośle. Dziękuję.